Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony PIPCZOK, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale serii Wiedźmin 1. No i cóż, kontynuujemy naszą piękną przygodę w zimie w Temerii, gdzie oczywiście wszyscy żyją spokojnie, nie ma nigdzie salamander ani innych główien. Oczywiście żartuję, to nie był oczywiście żart, więc jest on nieśmieszny. W dzisiejszym odcinku lecimy po ostatnią grupę tych całych drwali, którą musimy uwolnić. Jak ich uwolnimy, no to wracamy do Waski. Znaczy przy okazji pójdziemy do druidów, bo już mamy ich całkiem niedaleko. A tam musimy, jak wiadomo, w związku z Carmen pogadać i też jednocześnie mamy tam okazję do zagrania z Hierofantem w tego, no, w Gwinta. A przydałoby się wygrać w tego Gwinta, ale dobra.
Nie ma nic do roboty.
Mamy pierw zabawę.
Pożałujesz, że cię matka
Pokroimy pierw sobie tych byczków. Oj, tu wam powiem, że nie mogłem zrobić uniku. Więc lecimy styl grupowy i kroimy. No i cóż, naprawdę liczę, że dzisiaj coś fajniejszego zrobimy. Choć nie wiem. Pogadajmy sobie z ceglarzami.
Dzięki niech będą panom. Nasz wybawca.
Jesteście wolni.
Jak możemy się odwdzięczyć?
Co wiecie o salamandrze?
Założyli bazę w dawnym obozowisku nieludzi. Rozplenili się jak robactwo. Potrzeba armii, żeby ich stamtąd wykurzyć. Wejście do obozu to samobójstwo.
Dziękuję.
Okej, musimy teraz porozmawiać z Waską, ale że jesteśmy już przy gaju druidów. Czy przy... No jeszcze trochę mamy, więc tam sobie pobiegniemy szybko. Cóż, jestem naprawdę zadowolony, jak nam idzie nagrywanie tych odcinków, bo serio jest już całkiem sporo. Nie wiedziałem, że w sumie uda nam się zachować ten day streak. Też nie ukrywam, gdzieś tam się wewnętrznie sam zawziąłem, bo w sumie dzisiaj nagrywam 4 odcinki naprzód, żeby faktycznie utrzymać ten day streak. To jest mój właśnie taki samozaparcie, które gdzieś tam u siebie wymagam, ale teraz porozmawiam sobie z Hierofantem.
Witaj, wędrowcze.
Witaj.
Czy moje starcze oczy mnie mylą? Czy to Geralt, słynny biały wilk?
W rzeczy samej. Skąd mnie znasz?
Wiele o tobie słyszałem od naszego wspólnego znajomego, Myszowora.
Straciłem pamięć. Niestety nie wiem, kim jest myszowór.
Może potrafię ci pomóc, gdybyś zechciał zostać wśród nas kilka lat.
Przykro mi, ale wzywają mnie ważne sprawy.
Tak, biały wilku?
Przychodzę w imieniu kobiety o imieniu Carmen. Jej ukochany zmienia się nocą w wilkołaka.
Jesteś wiedźminem. Powinieneś się znać na leczeniu likantropii.
Przecież straciłem pamięć. Może kiedyś znałem sposób na przełamanie klątwy, ale teraz nie potrafię pomóc.
No tak, mówiłeś o tym. Moja starcza pamięć też zawodzi. Ale wracając do sprawy. Znam kilka sposobów na likantropię, choć żadnego nie wypróbowałem osobiście.
Myślałem o magicznym leku, może eliksirze.
Nie zdołam przyrządzić takiego leku. Może dobry alchemik potrafi. Jeśli znasz jakiegoś, to zapytaj koniecznie. Słyszałem natomiast, że w przypadku klątwy zmiany postaci pomaga koszula z blekotu.
Koszula z blekotu?
Tak, był precedens braci zamienionych w łabędzie. A może to były dzikie kaczki? Nieważne. Nazbieraj dla panienki Carmen liści blekotu. 5 powinno wystarczyć. Niech utka z nich koszulę, a jej wybrany powinien przespać w niej noc.
Dziękuję za radę.
Jest jeszcze jeden sposób, ludowy. Wstydzę się o nim opowiadać zawodowcowi, ale rzetelność tego wymaga. Podobno prawdziwa miłość pozwala przemienić bestię w człowieka. Miłość czysta i bezwarunkowa.
Zapamiętam i tę radę.
Pamiętaj tylko o jednej rzeczy, Wiedźminie. Wilkołactwo to coś na kształt choroby, która toczy serce coraz głębiej. Zanim spróbujesz zdjąć klątwę, musisz się upewnić, że wilkołak w sercu jest nadal człowiekiem.
Dlaczego?
Inaczej nawet odczarowany będzie mordował ludzi i pozostanie jedynie potworem.
Rozumiem. Postaram się odkryć tożsamość wilkołaka.
Tak, biały wilku?
Na bagnach pojawili się bandyci.
Drzewa powiedziały mi, że rozprawiłeś się z nimi. Jesteśmy ci bardzo wdzięczni, wilku.
Bywaj.
Okej. Zyskaliśmy w sumie tylko to, że musimy się dowiedzieć, kim <clears throat> jest wybranek Carmen. Jednakże zanim to jeszcze sobie wejdźmy w zadanka, ponieważ mamy tutaj pierścień do zdobycia. On jest po drodze do Waski. Zatem lecimy szybko. No i cóż, rozdział trzeci, no myślę, że już tak szczerze jesteśmy już chyba w połowie rozdziału trzeciego. Gdzieś jak te bagna w sumie skończymy, to... Znaczy skończymy. Gdzieś jak wyjdziemy z tych bagien, nie wiem, czy my tu się jeszcze chyba wrócimy, natomiast z tego, co tam gdzieś kojarzę, to już faktycznie będzie to połowa tego wszystkiego, znaczy połowa tego wszystkiego. Połowa oczywiście... Połowa aktu trzeciego. O to mi chodzi. I mamy ciało, które chętnie bym sobie przeszukał, gdyby nie to, że gonią mnie chyba z 10 Bloodsagerów. No dobra, zatem wyciągnijmy po prostu miecze i weźmy im na pieprz, bo co zrobić? Nie udało mi się uniknąć niestety jego ataku. Okej. Taki jest urok Bloodsagerów, że one tak lubią sobie wybuchać. Dobra. No i został nam jeszcze ostatni. Powiem wam, że dosyć dużo straciłem życia na tej głupie Bloodsagery. Musimy sobie zjeść maliny. Ale piękne maliny. Prześliczne były. Mamy pierścień lodowy, pięknie. Wszystko, co było nam trzeba, mamy. Zatem teraz tak, lecimy szybko do Waski. No i będziemy wracać do Wyzimy. Tam mamy oczywiście do porozmawiania z Carmen. Mamy również do porozmawiania z tym kupcem. Także w sumie kilka zadań odłożymy. Jeszcze pójdziemy do takiego jednego dentysty. Byłem tam przed nagrywką poprzedniego odcinka, ale niestety nie spotkałem tam tego gościa, więc być może teraz go spotkamy w końcu. Jest to krasnolud dentysta, który nam daje zlecenie fajne, które w ostatecznym rozrachunku daje nam naprawdę, naprawdę coś superowego, ale to dopiero w akcie piątym. Ale daje nam taki jeden high-endowy, high-endowy itemek. Gdzie jest Waska? Czyżby Waska była przed domem? A ja tego nie zauważyłem? Dokładnie.
Tak.
Uwolniłem wszystkich ceglarzy. Dzięki nim wiem więcej o obozie salamandry.
Dziękuję, białowłosy. Wszystkie skarby świata nie wystarczą, by wynagrodzić twoją odwagę. Jeśli istotnie chcesz dopaść wszystkich bandytów, udaj się do Hierofanta w gaju. Druidzi śledzą salamandrę.
Tak zrobię.
Zastanawiałam się nad nagrodą i już wiem, że zasługujesz na najlepsze. Oto błogosławię cię błogosławieństwem panów i przyjmuję do naszej wspólnoty. Od tej chwili możesz nurzać się w świętych wodach bagna z radością w sercu.
Zaprawdę czuję się zaszczycony, bo któż jest ponad panami?
Piękna nagroda. Tylko najfajniejsze jest to, że w sumie musimy wracać tam, gdzie byłem przed chwilą i to jest to, o czym właśnie mówiłem. Gra nie przewidziała tego, że my tych tam gnojków zabijemy wcześniej, nie? No i przez to... Ej. Okej. Czyli przewidziała. A to przepraszam, to nie obrażamy tej gry w takim razie. Ta gra mnie przewidziała. Także to jest idealny moment, aby wracać, kurczę, do Wyzimy. Tak jak nie lubię Wyzimy, tak bagien o wiele bardziej nie lubię, dlatego wolę Wyzimę. Ale Wyzima handlowa jeszcze jest spoko, nie?
Co?
Tam faktycznie czuję się w miarę git, no ale kurde
Tak.
ta Wyzima klasztorna jest po prostu tak okrutna, jest tak ponura. No człowiekowi się żyć nie chce, jak tam jest, naprawdę, to straszne, straszne miejsce. Okej. Wróciliśmy. Jest nasz zrozpaczony kupiec, więc podejdźmy sobie szybko do niego, odbierzmy kasę.
Wiedźminie!
Przyniosłem twój rodowy pierścień.
Wiedziałem, że sobie poradzisz. Pomodlę się za ciebie do Melitele, a oto zapłata.
Bywaj.
Nie wiem, ile dostałem, chyba koło stówki z tego, o faktycznie 100 orenów. No, mieć a nie mieć, nie? Mieć 100 orenów, a nie mieć. Trzeba wracać do Leuvaardena, ale pierw jeszcze sobie zróbmy, pogadajmy o oczywiście pięknej bestii. Jak będziemy w Wyzimie handlowej, bo najprawdopodobniej tam idziemy, to pójdziemy sobie jeszcze do takiego jednego miejsca, gdzie się gra w karty. To jest tam jakieś centrum hazardu, czy jakoś tak, jest to w Wyzimie nazwane. Tam jest taki jeden gościu, z którym możemy zagrać. To jest takie zadanie niepisane, które nie dostajemy zlecenia na nie, ale możemy to zadanie zrobić.
Jest ono związane z kartami. Z kartami, co ja mówię? Gwint mam w głowie Wiedźmina 3. Z kośćmi mam na myśli. Koście, jasne, więc co ja mówię? Kości, ale dobra, jest Carmen, więc z nią porozmawiajmy.
Ustne oberwanie w chmury. Witaj, Wiedźminie. Wróciłeś z bagien szczęśliwie.
Hierofant poradził mi, jak usunąć likantropię. Muszę jednak wiedzieć, kim jest twój ukochany.
Nic z tego. Nie zdradzę ci tożsamości mojego ukochanego. Wolę już, żeby był wilkołakiem.
Miejmy nadzieję, że twoja lojalność go nie zgubi.
Okej. No, jej strata, tak? Jeżeli nam nie powie, no to może się dowiemy gdzieś w przyszłości. No teraz mówię, w sumie nam nic nie zostało oprócz robienia fabuły. No mówię, tam jest jeszcze jedynie, tam trzeba te kości wygrać, to pewnie zrobię poza odcinkiem, bo po prostu nie ma sensu tego robić, bo kości strasznie dużo czasu zabierają, a ja też nie wchodzę, wiecie, za 3000, żeby była jakaś potężna, wiecie, adrenalina, czy się uda, czy nie. Okej, czyli ten dentysta pewnie pojawia się w późniejszych aktach. No, czyli pewnie jak tu wrócimy w piątym akcie, to pewnie tutaj będzie. Tak personalnie w ogóle w Wiedźminie 1 moim ulubionym aktem jest akt czwarty. I nie, tu jest Zachin Schmarc. To jest ta osoba, której szukamy.
No bez jaj.
Ten...
Witaj, białowłosy.
Tak, to jest on.
Witaj, krasnoludzie.
Ząbki nie bolą? A, nie przedstawiłem się. Szmarc Zachin, z zawodu dentysta.
Geralt z Rivii, jestem Wiedźminem. Mam immunitet na próchnicę.
A, no tak, jasne. <clears throat> Wiedźminem. Wiedźmini zabijają potwory, tak?
Generalnie tak. Dentystów z rzadka.
Bo ja ten tego kolekcjonerem jestem. Zęby zbieram.
Szukasz jakichś zębów do kolekcji?
Ach, tak, oczywiście. Im ciekawszy i trudniej dostępny okaz, tym lepiej. Płacę złotem, prawdziwym.
Poszukam dla ciebie zębów.
Dziękuję. Pamiętaj, nie muszą to być zęby potworów. Ważne, by były
Okej. Może mamy już jakieś zęby dla niego.
Mam dla ciebie...
Bargest. Bardzo dobrze, kompletna sztuka.
Okej, mamy trochę tego, więc wykosztujemy się teraz.
50 orenów jest twoje. Trzeba będzie rozłupać. Całe szczęście, że mój kuzyn Kowal oprócz narzędzi dentystycznych przekazał mi też zestaw młotków.
Zainteresują cię pewnie kły Fledera.
Fledery! Bardzo, bardzo interesujące. Czy wiesz, że mają w zębach takie kanaliki do wysysywania krwi? Ech, jesteś Wiedźminem. Pewnie wiesz. Oto twoje 100 orenów. W czym?
Znalazłem kły jakiejś bestii. Może ci...
Mam już takie. <laughs> Cholerny Chciałbym się go pozbyć.
<laughs> Potężny kij.
Kiedyś zacisnąłem klientowi obcęgi na języku przez potężne kichnięcie. Śliska sprawa. 25 orenów. Więcej nie dam.
Okej.
Pieprzona pogoda.
Jakby zasadniczo... Czekajcie, można jeszcze coś z nim pogadać?
W czym?
A, dobra, to takie pierdy.
Ludzie...
Póki.
Zarobiliśmy ponad 300 w sumie orenów na tym, że gdzieś tam zabiliśmy po drodze jakieś potworki. Spoko, worth. Natomiast więcej zębów, no mówię, już raczej nie przyniesiemy mu w tym akcie. Z tego co tam kojarzę, tam jeszcze trzeba, chyba zjadarkę trzeba chyba było, nie pamiętam. W każdym razie na pewno dostaniemy zaś z tego powodu super mieczyk, który naprawdę przyda nam się do walki, bo potem naprawdę będą ciężkie potwory. Znaczy ciężkie potwory, to nie będzie na potwory, tylko to będzie stalowy miecz. Ale zasadniczo będzie on potężny, bo to w sumie będzie najmocniejszy <laughs> miecz, jaki jest dostępny w grze, stalowy. A srebrny miecz, na razie o nim mówić nie będę, natomiast jest już to miecz, powiedzmy, no...
Ale depresyjna. Od tego deszczu boli mnie głowa.
Jest już to miecz, który jest w pewien sposób ikoniczny. Teraz po prostu ludzie muszą się gdzieś tu przejść. Ja nie pamiętam, totalnie nie pamiętam, gdzie tu się wchodziło do tego gościa, który miał te karty.
W tym bordelu brakowało jeszcze tylko Wiedźmina.
Tu co jest? Tu nic nie ma opisane. A wejdźmy tu, zobaczmy, kto tu siedzi. Barmanka? Kredens? Okej, czyli to jest taka jakaś karczma, w której nikt nie siedzi, spoko.
Wiecie co? To się chyba ogarnie później, tak mam wrażenie. No, zrobimy to później na spokojnie. Teraz zróbmy to, co mamy do zrobienia, czyli... Okej, myślę, że coś tu nam pokaże, ale dobra. Zamek i klucz, idziemy do Leuvaardena. Do karczmy, Nowy Narakort, tam sobie z nim pogadamy. No i dzieje się powoli.
Proszę, proszę.
W ogóle czemu cały czas w tej zimie pada? To jest taki głupi deszcz. Nie jest jasno, a pada deszcz, to jest najgorszy deszcz z możliwych.
Białowłosy.
Dobra, wchodzimy do środka na pełnej. No i cóż. Talar mnie nie interesuje, on pewnie będzie do góry, tak jak było ostatnio. Szlachcice, tajemniczy szlachcic.
Królewna Adda powinna niezwłocznie wyjść za
Okej. Jest Declan Leuvaarden, pogadajmy z grubasem.
Tak?
Mam już dokumenty.
Świetnie. Przekażę je naszym szyfrantom. Przyjdź jutro, uzgodnimy dalszy plan akcji.
Super, mam przyjść za jakiś czas. No dobra, to idziemy po prostu odespać i tyle. Więc szybko pójdziemy sobie spać.
Świetny plan.
Świetny plan, <laughs> dokładnie. Gościu wiedział, o co chodzi.
Wit.
Mogę czymś...
Chcę od...
Dobra, śpimy. 5 olenów za spanie na podłodze. No dobra, powiedzmy. O, możemy się rozwinąć. No styl stalowy muszę po prostu grupowy ulepszyć, bo jest to po prostu takie... No powiem wam, że bez niego będzie ciężko. Bo już widziałem, jak nas tam po prostu kroili. Mamy jeszcze stalowy... Dobra, damy sobie stalowy szybki, albo... Co my tu, co jeszcze możemy... O! Okej, ulepszyliśmy się jeszcze bardziej, siłę. Mamy jeszcze więcej żywotności, więcej obrażeń zadajemy, jest naprawdę dobrze. Jeszcze odporność na krwawienie, także jest naprawdę dobrze. I cóż, czy nam coś zostało jeszcze w sumie do zrobienia? Chyba nie. Sorry, coś mi się na telefonie odpaliło. No i wróćmy z powrotem na górę do Leuvaardena.
Czasami wolałbym być chłopem.
I to będzie w sumie już powoli koniec naszego odcinka. Po tej rozmowie z Leuvaardenem. Ua, się zakręciłem.
Jest i on. Porozmawiajmy sobie.
Tak?
Wiadomo już coś o tych dokumentach?
Tak, udało nam się ustalić, gdzie w Wyzimie Handlowej mieści się ostatnia baza salamandry.
Świetnie. Wyruszam natychmiast.
To nie takie proste. Baza znajduje się poza strefą nadzoru. Nie wolno tam się zapuszczać.
No tak, stan wyjątkowy. Mamy jakiś plan?
Jeden z oficerów wojskowych jest naszą wtyczką. Pełni służbę na ulicach Wyzimy.
Skontaktuję się z nim. Jak go rozpoznać?
Nie rozpoznasz go, ale zareaguje na hasło. Powiesz, Lili nie ogarnął jeszcze płomień. Nie powinno być problemów.
Denerwują mnie trochę te szpiegowskie błazenady.
Odpowie, trzy lilie tworzą jedność. Dużo wie o sprawie. Pokażę ci, gdzie znajduje się ich kryjówka.
Okej. Ale czy uda nam się dowiedzieć, gdzie jest ich kryjówka? To się dopiero dowiecie w następnym odcinku, ponieważ to jest już koniec tego odcinka. No i cóż, bez zbędnego przedłużania, no, jeżeli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę. No i cóż, cześć!